Dobry wieczór. Szanowny wielki książę Fryderyk otworzył i obejrzał swój nowy pałac zamkowy. Pałac zamkowy stoi w Kajzerogradzie, stolicy Wielkiego Księstwa Królików. Jest to bardzo ważny obiekt, ponieważ na co dzień w nim rezyduje szanowny wielki książę Fryderyk. W trakcie świąt Bożego Narodzenia dokonano budynku przebudowy. Wcześniej miał on bardzo charakterystyczną budowę. Centralny korpus budynku był piętrowy, natomiast boczne oficyny parterowe. Dzięki przebudowie rozbudowano dach na oficyny, powiększając przy okazji oficyny o jedno piętro, równając je z korpusem budynku. Szanowny wielki książę Fryderyk uznał, że taka inwestycja jest bardzo potrzebna przez rozbudowujący się aparat polityczny Wielkiego Księstwa Królików, dzięki któremu państwo jest coraz nowocześniejsze i lepsze, nie tylko pod względem gospodarczym, ale także społecznym, ponieważ pod tym względem najczęściej działa szanowny wielki książę Fryderyk. Największe zaskoczenie pod dobrym względem na szanownym wielkim księciu Fryderyku zrobiła nowa sala tronowa. Stara była na samym wejściu do budynku, bardzo się mu nie podobała. Nie było to godne miejsce do przyjmowania między innymi delegacji zagranicznych. Zresztą sam zamek w Kajzerogradzie jest zbyt mały jak na potęgę szanownego wielkiego księcia Fryderyka. Nowa sala też może nie powala, ale na pewno jest lepsza i w lepszej lokalizacji niż sala tronowa w Pałacu Zamkowym w Kajzerogradzie. Szanowny wielki książę Fryderyk powiedział, że także te inwestycje są tymczasowe. Wkrótce powstanie nowy, lepszy i murowany, w przeciwieństwie do tego drewnianego, pałac zamkowy, który będzie godny jego wielkich rządów. Spytaliśmy się lidera Samoobrony Wielkiego Księstwa Królików, co sądzi na temat reaktywowania mechanizacji rolnictwa. To jest kwestia o wiele bardziej złożona. Z pewnością pytania od Fryszar Film Rudiota są przez to, że powiedział coś tam w waszym programie publicystycznym Fryderycka 5. Tak, znam nazwę programu, bardzo lubię telewizję kniaziowską. Senator Unii Rolniczej, że my nie będziemy tego wspierać, nie będziemy za tym głosować. To jest nieprawda, nie znacie naszego zdania, znacie jak na razie zdanie Stronnictwa Wiejskiego, które faktycznie jest przeciwne, natomiast PSWK może mieć przeciwne zdanie. Na pewno przymierze Samoobrony, jeżeli taki projekt trafiłby do Senatu, przeanalizowałby wszystkie możliwości, plusy i minusy, bo minusy są zazwyczaj w sytuacjach, no chyba że to wymyśli wielki książę Fryderyk, to wtedy minusy są usuwane poprzez to, że po prostu on to wymyślił. On jest zawsze świetny, on zawsze wie, jak usunąć minusy swoją waleczną osobą. Natomiast PSWK by musiało przedyskutować taki projekt także z Stronnictwem Wiejskim, czy oni by się jednak nie dali namówić, a także z samym centrum partii. W Kajzerogradzie trwają już prace nad nową, lepszą świątynią Suma.
W dniu wczorajszym zapowiedziano budowę. W dniu dzisiejszym już praca w miejscu budowy nowej świątyni Suma, która będzie o wiele lepsza i ładniejsza. Przypomnijmy, jak ona ma wyglądać. Jak na razie widzimy tylko postawę ceglaną nowej świątyni, a także zmianę z drewnianej postawy komina przed świątynią Sumę na ceglaną postawę. Jest to o wiele lepsze, ponieważ murowane dłużej przetrwa. Natomiast sama świątynia Suma jako obiekt, który będzie stał na samej podstawie obecnie ceglanej, będzie drewniany. Będzie podobny do świątyni Koklusza na terenie Zamku Kniaziowskiego, który stoi nieopodal. Przypomnijmy także, że dookoła ma powstać odpowiednia infrastruktura. Między innymi mały park i powiększony plac, aby każdy mógł się zmieścić na obchodach jakichś sumeryckich. No ten, no że ten, no to, no to ten, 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 no to ten, no już praca jest, no to ten, no to my tam już nie pracujemy, znaczy już teraz pracujemy dalej, tylko teraz była jakby przerwa, ale już jakby jej nie będzie, no bo no ten, no po prostu, no to co wszystko zasługa szanownego wielkiego księcia Fryderyka, no bo on jakby on to zrobił, bo on dzięki niemu Wielkie Księstwo Królików, no tak jakby jest lepsze, przepraszam, ale ja muszę iść dalej pracować. Na Sylwestrze Marzeń z telewizją kniaziowską z Fryszar Film Rudiota, który odbędzie się 31 grudnia we wtorek oczywiście w Sylwestra, będzie wyjątkowy wywiad z wyjątkowym, luksusowym gościem. Ekskluzywnych wywiadów w telewizji kniaziowskiej było naprawdę pełno. Między innymi mamy do tego program pod tytułem Wywiad ze światową osobą. Takiego jednak wywiadu nie było. W Sylwestra na scenie telewizyjnej w Sylwestrze Marzeń z telewizją kniaziowską będzie piękny wywiad z panią Marylką R. Tego czegoś jeszcze nie było. Grudziądz silnie się rozwijał i powiększał do okolic lat 80. i 90. Natomiast już jego charakterystyczny kształt został nadany na początku XX wieku. Oto wyjątkowe zdjęcie Grudziądza z lotu ptaka. Zresztą Grudziądz ma wiele zdjęć z lotu ptaka, ponieważ w Grudziądzu znajdowało się lotnisko wojskowe, a później szkoła strzelania i bombardowania, więc wielu lotników wojskowych wykonywało takie zdjęcia. Oto Grudziądz na początku XX wieku. Jeszcze trwają zabory. Dookoła miasta widać rzędy takich samych budynków ułożonych w rządku. Wszystko to są to koszary. Widać, jaki Grudziądz był wojskowym miastem. Natomiast widać mało budynków mieszkalnych. Głównie znajdują się one na północy, w okolicach ulicy Legionów, wtedy ulicy Lipowej. I przy okazji trzeba zwrócić uwagę, że wtedy już istniał most grudziądzki, co oznacza także, że istnieje także dworzec, którego tu nie widać ze względu na małość tego zdjęcia. Widzimy także cmentarz na terenie parku, którego charakterystyczny kształt takiego wbijającego się trójkąta w centrum miasta został już nadany. Grudziądz wtedy był dosyć dużym miastem, miał on 60 tysięcy mieszkańców, natomiast powiększył się on czterykrotnie, dzisiaj ma 90 tysięcy mieszkańców. To ze względu na to, że między wieloma dzielnicami, między lotniskiem a centrum miasta są duże przestrzenie leśne, półleśne i parkowe.
Dobry wieczór, zapraszam na serwis pogodowy Telewizji Kniaziowskiej na najbliższe 3 dni. Zaczynamy od wiatrów, bo to jest bardzo ciekawa kwestia. W poniedziałek i we wtorek będą one między 20 a 30 km na godzinę. 0 godzin słonecznych przez wszystkie 3 dni. Wracając jednak do wiatru, w środę 1 stycznia będą bardzo silne wiatry, dochodzące nawet do 70 km na godzinę. Jednakże na czwartek, którego już nie pokazujemy, jest przewidywany wiatr nawet do 112 km na godzinę. Przechodzimy do zachmurzenia. Wyglądają one następująco. W poniedziałek i we wtorek zachmurzenie zupełne, w środę także. W środę będą opady od 2 do 5 mm. Temperatury w nocy od 1 stopnia do 2, natomiast w dzień od 3 do 5. Dzień dobry, zapraszam na program U konkurencji, gdzie pokazujemy fragmenty ramówki północno-koreańskiej telewizji KCTV. Tłumaczymy to przez tłumacz Google, więc mogą wystąpić pewne problemy z tłumaczeniem. Zaczynamy od godziny 14:00, o której był esej. 14:09. Zdrowy rozsądek, uprawa w szklarni, kompleksowa farma szklarniowa w Gaendong, rzodkiewka. 14:26. Funkcja specjalna, różne potrawy mączne. 14:44. Zdrowie i styl życia, zimowa pielęgnacja skóry. 14:51. Podium telewizyjne, Sogana i Biuro Ratowania Interesu Narodowego. Socjalistyczny, patriotyczny, zasłużona osoba. Jong Hye-sun.